Zapraszam pięknie panią doktor na scenę. Bardzo proszę i życzę Państwu przyjemnego słuchania.
Co będzie na wykładzie? Chciałabym przekazać swoją wiedzę jako psychologa, psychoterapeuty na temat tego, jak dbać o swoje zdrowie rozumiane w sposób holistyczny. Czyli nie tylko o ciało, ale o psychikę, o duchowość. Jednym słowem, jak żyć satysfakcjonująco. Proszę Państwa, nie będziecie piękniejsi, nie będziecie młodsi, nie będziecie fizycznie sprawniejsi. Pytanie, którędy do zdrowia? No więc żadne czary mary. Na pewno oglądaliście tysiące reklam, w którym proponowano wam przeróżne produkty czy usługi, od których mieliście być przepiękni, silni i wszystkie możliwości przed wami. Psycholog może oferować jedno, żebyście inaczej spojrzeli na to, co jest. I żebyście Państwo znaleźli jedyne źródło, jedyne prawdziwe źródło siły, mocy, szczęścia, jakie jest w każdym z nas. Żebyście Państwo byli z siebie dumni. Bo jest powód, niezależnie od tego, kim w tej chwili jesteście, jaka była historia waszego życia, co tam sobie wyrzucacie po drodze. Macie powód być z siebie dumni. I to nie jest żadna ściema. To nie jest żadna ściema. Dlatego, że to miejsce, do którego żeśmy dzisiaj doszli, to jest takie miejsce, nawet jak znamy to, wszyscy to tak praktykujemy, a gdybym to i tamto, to by. Nie, proszę Państwa. Proszę nie wierzyć, zrobiliście tyle, ile mogliście. To jest tylko wyobrażenie w naszej głowie, że można było inaczej, że można było lepiej. Zrobiliście tyle, na ile w tamtym momencie życia, w tamtych chwilach, kiedy podejmowaliście decyzję, na ile was było stać.
Słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Pile są właśnie po kolejnym wykładzie audytoryjnym jako obowiązkowa forma naszej działalności. Dzisiejszym gościem na wykładzie audytoryjnym była pani doktor Jadwiga Kwiek i próbowała nam przedstawić swoją teorię Którędy do zdrowia. Muszę powiedzieć, że jako psycholog i psychoterapeuta, były pracownik Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, były biegły sądowy Sądu Okręgowego w Poznaniu, prezes założyciel U T W w Tarnowie Podgórskim, autorka książki dedykowanej słuchaczom U T W Jak żyć, czyli przepis na człowieka, zrobiła na nas ogromne wrażenie. Mówiła o rzeczach, które teoretycznie wiemy i znamy, ale mówiła to w tak piękny i przystępny sposób, byliśmy naprawdę oczarowani.
Potwierdzam, cały wykład był zachwycający w, w takiej formie, który dociera do każdego słuchacza, dający nam dużo wiadomości, których do tej pory nie umieliśmy jak określić. Czuliśmy to, ale nie wiedzieliśmy, jak to nazwać.
No ale bywało też tak, że mamy w sobie taki cień, boimy się myśleć o sprawach oczywistych. A ona nam potrafiła to odblokować, że są sprawy, których się boimy, są naturalne, żebyśmy się nie bali życia. A powiem, że ostatnio się spotkałem nawet z kilkoma takimi zapytaniami seniorów, z którymi współpracuję i się spotykam. Pytają, a, a jak tam można do was przyjść? No przychodźcie.